W tym zadaniu mamy dane cztery wyrażenia i musimy ustalić, które z tych wyrażeń są mniejsze od 10. Spójrzmy na początku na wyrażenie pierwsze. Mamy tutaj pierwiastek z 35 i musimy jakoś oszacować bez kalkulatora jego wartość. Możemy zauważyć na pewno, że jest on bardzo bliski pierwiastkowi z 36, który wiemy, że jest równy 6 i pierwiastek z 35 jest mniejszy od pierwiastka z 36, czyli możemy śmiało napisać, że ta liczba na pewno jest mniejsza od 4 plus pierwiastek z 36. Pierwiastek z 36 to 6, czyli ta nowa liczba to 4 plus 6, czyli 10. Zatem sprawdziliśmy, że nasza pierwsza liczba jest na pewno mniejsza od 10, czyli spełnia nasz warunek, zatem albo odpowiedź A, albo odpowiedź D będzie poprawna. Sprawdzamy dalej drugą liczbę, 6 plus pierwiastek z 17, ile to będzie? Pierwiastek z 17 to trochę więcej niż pierwiastek z 16, czyli ta liczba będzie trochę większa niż 6 plus pierwiastek z 16. Dlaczego wziąłem pierwiastek z 16? No bo oczywiście on jest równy 4, łatwo go możemy obliczyć. Wszystkie te pierwiastki mają tutaj taką własność, że są o trochę o jedną liczbę pod pierwiastkiem od liczby, z której łatwo da się wyciągnąć pierwiastek. Tu otrzymujemy 6 plus 4, czyli 10, no ale widzimy, że znak nierówności jest tutaj w drugą stronę, czyli ta liczba jest większa od 10, czyli zła, czyli odpowiedź A będzie błędna. Zatem na podstawie takiej dedukcji z pierwszych dwóch przykładów już moglibyśmy wyciągnąć wniosek, że odpowiedź D będzie poprawna. No ale przećwiczmy jeszcze te rachunki, które wykonywaliśmy na podpunkcie trzecim, a w szczególności na podpunkcie czwartym, żeby się upewnić, czy na pewno D jest poprawna. No i jednocześnie tutaj zmierzymy się z trochę trudniejszą sytuacją, czyli z minusami. Jak będzie z tą liczbą? Chcielibyśmy ją porównać z liczbą 17 minus pierwiastek z 49. No bo wiemy, że to jest 17 minus pierwiastek z 49 to 7, 17 minus 7 to 10. Tylko jaki znak tu wstawić? Bierzemy liczbę większą niż pierwiastek z 48, ale przed nią stoi minus. Skoro bierzemy większą liczbę ujemną, to ostatecznie otrzymamy coś mniejszego, czyli ta liczba jest mniejsza od tej, czyli znak będzie w tą stronę. Czyli ta liczba jest większa od 10, czyli też nie spełnia naszego warunku. To jest takie trochę trudniejsze rozumowanie, żeby sobie z nim jakoś inaczej poradzić albo sprawdzić, czy na pewno dobrze wstawiliśmy ten znak, to oczywiście możemy wykonać takie sprawdzenie, w którym byśmy podstawili jakąś konkretną wartość liczbową pod ten pierwiastek, jakąś przybliżoną.
Ale zgodną z prawdą, na pewno to jest liczba mniejsza niż 7, czyli moglibyśmy napisać, że to jest w przybliżeniu 17 minus, no i zamiast 7 napisalibyśmy 6 i 9. No i widzimy, że jak od 17 odejmiemy 6 i 9, to otrzymamy 10 i 1, czyli coś większego od 10. Zatem takim rozumowaniem też moglibyśmy sobie poradzić w tych wszystkich przykładach. W sytuacjach z minusem na pewno byłoby łatwiej niż takie zastanawianie się, że skoro wzięliśmy liczbę większą, ale jest ujemna, no to generalnie liczba wyjdzie nam mniejsza niż ta oryginalna. Jeżeli tak robimy, to bardzo ładnie, profesjonalnie, ale możemy się upewnić jeszcze takim rozumowaniem wprost, z podstawieniem jakiejś konkretnej liczby mniejszej bądź większej od tej siódemki. Jeżeli w tym przypadku mamy pierwiastek z 48, no to 6 i 9 byłoby dobrym przybliżeniem. No tak samo moglibyśmy w tym przypadku postąpić. Może właśnie zrobię ten ostatni przykład tą metodą, przynajmniej na początek. Możemy napisać, że to jest w przybliżeniu 15 minus, a pierwiastek z 26 to będzie coś trochę większego niż pierwiastek z 25, czyli niż 5, czyli na pewno to będzie coś około 5 i 1. Coś trochę większego niż 5. Warto właśnie tę końcówkę tutaj po przecinku napisać, bo gdybyśmy to oszacowali z dokładnością do 5, to wyszłoby nam równo 10 i to by nam nie odpowiedziało na pytanie, czy ta liczba jest mniejsza czy większa od 10. 15 minus 5 i 1 to wychodzi trochę mniej niż 10, 9,9 to jest mniejsze od 10, czyli widzimy, że zarówno liczba pierwsza, jak i czwarta są mniejsze od 10, czyli odpowiedź D jest poprawna. Może jeszcze dla treningu przećwiczę tutaj na tym przykładzie 15 minus pierwiastek z 26. To rozumowanie, które zrobiliśmy w przykładzie trzecim. Jakby ono wyglądało? Byśmy napisali tak. 15 minus pierwiastek z 25, no to się oczywiście równa 15 minus 5, czyli 10. No i jak teraz ze znakiem? Co my tu zrobiliśmy? Wzięliśmy pod pierwiastkiem liczbę mniejszą od tej. A skoro odejmujemy mniej, to otrzymamy więcej, czyli ta liczba będzie większa od tej, czyli znak w tę stronę. No i rzeczywiście wyszło nam, że ta nasza główna, podstawowa liczba z przykładu czwartego jest mniejsza od 10, tak jak tym rozumowaniem. No i to utwierdza nas w tym, że odpowiedź D jest poprawna.